Wow, jaki wspaniały tort zrobiłem! Chociaż czegoś tu brakuje. Dobra, mam pomysł. O rany, ale odlotowy tort, co za pyszności! Zobacz, jaka sprężysta galaretka, niezła zabawa! O nie, tylko nie to! Ups. Co wy zrobiliście? Czy pozwoliłem wam dotykać tortu? Wstać! Nie tak szybko, moi drodzy, dokąd to? Lubicie galaretkę i żelki? W takim razie mam dla was idealny challenge. Czas pokazać swoje kulinarne talenty. Wow, ile tu soczystych owoców! Super! Uwaga, moi drodzy! Pierwszym zadaniem jest zrobienie ciasta z galaretką w kształcie serca. Najpierw wezmę ananasa, bo po prostu go uwielbiam. I wytnę z niego słodkie serduszka. Aj! Ach, ty niegrzeczny ananasie, no daj się pokroić! Peter, tu nie chodzi o ananasa, źle trzymasz nóż. Tak to się robi. O, dzięki, Jane. W końcu mi się udało. Patrz, jak szybko umiem go ciąć. Jednocześnie mogę go też jeść. Ale dobry. Peter, nie liczy się szybkość, tylko jakość. Przynajmniej mam wszystko gotowe. Co tam dalej? Dobre pytanie. Ja wezmę pomarańczę. Będzie świetnie pasować do ananasa. Co tam mówisz, pomarańcza? Ja też mam. Naprzód, stary. Zobacz, jaki jestem silny. To jest po prostu niesamowite. Totalny odlot. Podczas gdy Peter bawi się pomarańczą, ja pokroję następny owoc. Niech to będzie zielone jabłko. Depczę ci po piętach, Jane. Jabłko? Niech będzie jabłko. Trzeba go posmakować przed dodaniem do ciasta. Ojej. Chyba mnie poniosło i wszystko zjadłem. Przynajmniej nie będę głodować. Trzeba dodać żelatynę, żeby ciasto wyszło galaretkowate. Fuj, to jest takie kwaśne i niesmaczne. Czy to w ogóle jadalne? No dobra, skoro Jane to dodała, to chyba też powinienem. Tylko nie zapomnij rozcieńczyć w wodzie. Tak zrobię. Używam trzepaczki, żeby wyprzedzić Petera. O, żelatyna się rozpuściła, można nią zalać owoce. Lecimy do lodówki. Ja pierwszy. Przytrzymać ci drzwiczki? Dzięki, Peter. Jesteś prawdziwym dżentelmenem. Pozostało tylko troszkę poczekać. Patrz, jestem robotem. Robotem bez mózgu. O, czas minął. Wygląda na to, że nasze ciasta są gotowe. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co mi wyszło. Ja też. Ale pięknie! Dzięki foremce otrzymałam idealne serce. Ciasto jest takie piękne, prawie jak u szefa kuchni. Co o tym sądzisz? Daj spokój, lepiej spójrz tutaj. Ojej, co się stało? Dlaczego ciasto nie zastygło? Hmm, wygląda na to, że nie wymieszałeś dobrze żelatyny. Nie szkodzi, dodam tylko bitą śmietanę i będzie super. Co? To ci nie pomoże. Śmietany dodaje się tylko troszkę. Na stole jest tyle owoców. Udekoruję mój tort truskawkami i borówkami. Świetnie komponują się z resztą owoców i podkreślają kształt tortu.
Owoce? A ja wezmę arbuza. Niech będzie ozdobą mojego tortu. Tadam! Jesteśmy gotowi, szefie. Dobra, zobaczmy, co tam macie. Wow, to ciasto jest repliką oryginału. Jane, świetnie ci poszło. Dobra robota. Mogę spróbować? Wow, cudowne. Werdykt jest prosty. Arcydzieło. Ej, szefie! Co? Nie chwal zbyt wcześnie, Jane. Nie widziałeś jeszcze mojej pracy. Co to ma być? Co za masakra? Dobra, twojego ciasta też spróbuję. Ojej, to wcale nie smakuje dobrze, o matko! Kurczę, chyba za słabo się starałem. Wow, nowe zadanie jest całkiem interesujące. Nie mogę się doczekać, żeby zacząć. Nowe zadanie to tort z jednorożcem. Do roboty, koledzy. Świetnie, wezmę to. Dobrze, że mam jeszcze jeden kawałek. Warstwa galaretki jest taka fajna, nie tak jak ciasto. Zobaczcie, co ja potrafię zrobić, ale czad. Warstwy ciasta też są pyszne. Ułożę je razem z tymi galaretkami. Myślę, że to świetny pomysł. Tak ładnie to wygląda. O, Jane znowu mnie wyprzedziła. Miesza warstwy? Co za genialny pomysł. Jak Jane na to wpadła? Tort z jednorożcem musi być tęczowy. Dobrze, że znam wszystkie kolory. Super. Ej! Oddawaj! Jeszcze czego? Ja wziąłem pierwszy. Wcale nie. Kurczę, rozerwało się. To za mało. Nie szkodzi. Będziemy musieli zebrać to, co spadło. Ups, nie potrzebuję piórka. Znalazłem przekąskę, fajnie. Pod kremem i tak nikt tego nie zobaczy. Gotowe. Patrz, Jane. Hmm, jak możesz używać składników z podłogi do tortu? To jest przecież brudne. Obejdę się bez ostatniej warstwy i przejdę od razu do kremu. O, uwielbiam krem. Jest taki słodki i pyszny. Szkoda, że nie chcesz spróbować, Jane. Wiele tracisz. Mmm, świetnie, ten krem jest idealny do mojego ciasta. Chodź tu, kolego, rozgość się na moim torcie. Tu jest twoje miejsce. Nie jest zbyt równo, ale ujdzie. Oho, Jane ma piękne ciasto. Zobaczmy, który róg mam wybrać. O, wiem, niech będzie złoty. Pozostaje tylko przykleić oczy i uszy. Zgadzam się, spójrzcie, jakie piękne rogi. Nie zamierzam wybierać jednego, dodam wszystkie. Tak będzie jeszcze ładniej i bardziej kolorowo. Podoba mi się. Co? Jane dekoruje tort piankami marshmallow? Ja też chcę. Ale wezmę więcej niebieskich.
Nie zapomnij o posypce, Peter. To takie słodkie. Rewelacja. O, dzięki, Jane. Jak zawsze masz świetny pomysł. Szefie, patrz, już skończyłem. No to pokaż nam, co tym razem wymyśliłeś. Ojej, Peter, twoje ciasto znowu jest takie niechlujne. A Jane znów cieszy moje oko. Brawo, wykonałaś kawał dobrej roboty. Co za wspaniały przekrój, masz prawdziwy talent. Jest przepyszne, brawo. Szefie, co ty na to? Czyż to nie wspaniałe? Dobra, daj mi swojego tortu, niech spróbuję. Co obrzydliwe! Czy to jedzenie z podłogi? Przykro mi, ale to ciasto jest niedobre. Wygrywa Jane. Tak się starałam. Wspaniale jest robić torty. Lubicie smakołyki i dobrą zabawę? No to dajcie nam lajka i subskrybujcie nasz kanał. Z chęcią powitamy nowych przyjaciół. Do zobaczenia w następnym filmiku.